Dobra, kolejny dzień. Słuchajcie, kolejny dzień. Dzisiaj przełożyłem czujnik gazu, więc tak dla ścisłości po kolei co gdzie jest. Czujnik gazu z jednostki wewnętrznej oryginalnej jest na cienkiej, na, jest na cienkiej rurce od gazu, czyli rurce cieczowej, czyli na powrocie z wymiennika. Czujnik od temperatury zadanej, czyli od tej tutaj, jest na jednym rezystorze. Jeden rezystor usunąłem, jest na jednym rezystorze dwa kilo ohma. Dlaczego tak? Bo wydaje mi się, że może histereza będzie mniejsza. Zaraz zwiększę temperaturę zadaną, bo chcę gonić na maksa całą sprężarkę. Dlaczego? Dlatego, że no, teraz idzie na grzejniki mniej więcej tam trzydzieści sześć stopni. Nie patrzcie się teraz, bo stała trochę, bo czujniki zmieniałem. I przy trzydziestu sześciu stopniach, no u mnie w domu szału nie ma, jest dwadzieścia jeden i pół stopnia, więc ja muszę sprawdzić na jednym rezystorze, jaką maksymalną temperaturę wody uzyskam, bo jeżeli będzie za niska, będę musiał wstawić drugi rezystor do tego czujnika tutaj otoczenia. Poza tym, no to tu się nic nie zmieniło. Gaz to jest gruba rurka zasilanie, powrót cienka rurka zasilanie, woda, wyjście z wymiennika, zasilanie na grzejniki, powrót do wymiennika, powrót z, z grzejników, znaczy zasilanie wymiennika, powrót z grzejników. To jest to przepływ, cały czas tysiąc litrów na godzinę, stoi jak murowany. Zwiększam, będzie kilka cięć, bo nie będę tutaj nikogo zanudzał. E, także zwiększam temperaturę, zobaczymy, co się będzie działo. No panie, tak będziesz pan robił to po prostu na maksa, na trzydzieści i niech się dzieje co chce, co chce. E, te słoneczko tutaj, ono świeci się teraz na czerwono, w kamerze tego nie widać. Mm, podobno ktoś mi powiedział, że to jest tryb health. No nie wiem, ja mam wątpliwości, bo jak naciskam ten guzik na pilocie health, to na pilocie pokazuje się listek pod, pod, pod trójką, pokazuje się taki listek i moim zdaniem teraz jest ten tryb health włączony. No nie wiem, zostawię, niech będzie po prostu bez tego listka na pilocie i zobaczymy, co się będzie działo. Ale słyszałem jakieś kliknięcie przekaźnika. Klika przekaźnik, jak klikam ten guzik health.
No. Klika przekaźnik. Nie wiem, co ten przekaźnik robi od tego trybu health, natomiast na poborze nic się nie zmienia. Także nie wiem. Dobra, spróbuję na razie po prostu bez tego trybu health, czyli słoneczko świeci się na czerwono. Mam nadzieję, że dzisiaj się troszeczkę wyżej zakręci niż wczoraj. To znaczy ona nie musi się kręcić do nie wiadomo ilu tam kilowatów, bo jeżeli po prostu gaz jest na tyle gorący, że nie ma potrzeby większego poboru, no to do trzech tysięcy się nie, nie, nie zakręci moim zdaniem chyba, prawda? Dobrze to jakoś rozumuję. A temperatura na zasilaniu wymiennika już dwadzieścia stopni, czyli zostało jeszcze, jeszcze dziesięć stopni. No pięćdziesięciu stopni chyba raczej na wyjściu nie uda się uzyskać. Także na jednym rezystorze się prawdopodobnie nie skończy, ale zobaczymy, zobaczymy. Fajnie by było, jakby ktoś mi też właśnie tutaj powiedział, bo ja mam cały czas taką wątpliwość, czy aby ten wymiennik nie jest za mały do tego wszystkiego. No, także liczę na wasze tutaj jakieś e, komentarze, rady, rady. E, co jeszcze? Mm, Bufor, bufor, no bufor na pewno będzie potrzebny, no bo tutaj mam za mały zład wody. E, także, także będę musiał dać bufor i albo pójdzie po prostu jakiś mały szeregowo na powrocie, albo ktoś mi podpowiedział o innym rozwiązaniu, że jest taki zawór, który po prostu e, przekierowuje obieg, coś ala trzydrogowy, ale to nie do końca jest to. E, I wtedy można powiedzieć, że z, że z dużego obiegu z grzejnikami robi się mały obieg e, tylko z samym buforem, na same defrosty, tak? Żeby jeżeli termostaty na grzejnikach się zamkną. Także to. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, podstawowa i zasadnicza. To nie powiedziałem Wam, że ja mam tutaj układ otwarty. To nie jest układ zamknięty. I fajnie, że Tomek Żyłka yy, będzie właśnie też zamykał układ, bo ja też chcę zamknąć. Yy, chyba nawet wypadałoby. No i nie wiem właśnie jaki zbiornik, jak to dobrać, jak to zrobić, także będzie na kim się wzorować, ale jak ktoś napisze w komentarzach, to też się nie pogniewam. Grzejniki sześćdziesiąt litrów plus rurki, tak szacuję do dwudziestu litrów. To jest takie tutaj moje, mój cały układ, yy, który jest tutaj właśnie przeganiany.
No i dobra, już tam trochę C O P się nauczałem, chyba na, na, nauczyłem się trochę wyliczać. Także może sobie policzę sam, ale jakby ktoś wyliczył, to też się nie pogniewam. No na razie zrobię pauzę, gdyby coś się tam działo takiego dziwnego, to dam znać. Na przykład gdyby tak jak wczoraj zaraz zaczęła schodzić z mocy i nie grzała, to, to włączę i dam znać. Liczę na to, że będzie ciągnąć, dopóki tutaj na tym wyświetlaczu nie będzie trzydzieści stopni. Mam taką nadzieję, a przynajmniej dwadzieścia dziewięć. Chciałbym, żeby zasilanie było pięćdziesiąt. To wtedy jeden rezystor zostanie. Jak nie będzie pięćdziesiąt, to będą musiały być dwa rezystory. W domu zaraz się zrobi gorąco, więc nie chcę też przedłużać tego nie wiadomo ile. Yy, nie wiem, skąd mi się wzięło, żeby czujnik gazu, ten z jednostki wewnętrznej, zakładać go na grubą rurkę. Gdzieś musiałem o tym przeczytać, ale istotne jest to, że jeżeli grzejecie podłogówką, to to będzie działało. Bo tak jak ja teraz przy tych temperaturach tam utrzymywałem trzydzieści pięć stopni, trzydzieści sześć na wyjściu z wymiennika, to to działało bez problemu, naprawdę, tam się nic takiego nie działo. Natomiast jeżeli potrzeba było szybko podgonić, no to wtedy była ochrona jednostki zewnętrznej i przy trzy, i przy, i trzy, i przy sześćdziesięciu trzech stopniach modulowała w dół albo po prostu schodziła do stanu, stanu czuwania. Fajnie mi to wszystko wytłumaczył. Kurczę, teraz nie pamiętam, nie pamiętam jak on się nazywa, ten, ten człowiek na YouTubie, ale wiedza jest. Fajne opracowanie zrobił, jak przerabiał swoją jednostkę, to zrobił takie, takie opracowanie fajne. I on mi wytłumaczył właśnie, że przy sześćdziesięciu trzech stopniach gazu jednostka wewnętrzna ma ochronę. Nie wiem, może żeby plastikom się nic nie stało, żeby się nie deformowały, nie wiem, nie wiem, żeby silnik się nie przegrzał od, od, od wentylatora. To już nie, nie, nie mnie oceniać. W każdym bądź razie właśnie on się przy tych parametrach gazu moduluje w dół. I co? I teraz czujnik temperatury na rurce cienkiej, czyli na powrocie. Nie ma obaw, że się przegrzeje system. To też mi ten człowiek wytłumaczył, że gaz się przegrzeje, że, że coś się będzie działo, bo jednostka zewnętrzna ma swój czujnik i to ona decyduje generalnie o tym, jaką temperaturę gazu podaje. A ten czujnik tutaj w jednostce wewnętrznej to służy tylko do ochrony jednostki wewnętrznej. Także yy, no dałem go na powrót, na powrót go dałem. Yy, można by było, tak jak sugerował właśnie ten, ten yy, Kurczę, chyba to był Rafał miał na imię chyba, jeżeli się nie mylę. On fajne opracowanie zrobił, jak połączyć szczyt temperatur z cienkiej i grubej rurki i żeby wychodziła średnia, bo mniej więcej tak właśnie jest w jednostce oryginalnej wewnętrznej. Jak widzieliście, ten gaz jest troszeczkę przegrzany, przechłodzony już, powiedzmy przewiany, bo zależy, czy się chłodzi, czy się grzeje. Więc już ta jego temperatura jest inna. Dlatego on fajnie to wymyślił, że dał yy, bodajże cztery, cztery termistory, dziesięć kiloohmów i połączył dwa tu, dwa tu. Yy, no już teraz nie będę zgadywał, czy dwa szeregowo, tu, dwa szeregowo, tu, potem równolegle je yy, spiął do siebie. Nieważne, jest yy, gdzieś tam w komentarzach. Yy, może też napiszę u siebie gdzieś tam yy, w opisie, żebyście widzieli, bo to jest chyba taka najbardziej fachowa opcja, natomiast mi zależy na prostocie. Mi zależy na prostocie, ja chcę, żeby to było, <laughs> chciałobyś powiedzieć plug and play, ale tak nigdy nie będzie. No ale prostota przede wszystkim, prostota przede wszystkim, dlatego ten test właśnie dzisiaj. Na cienkiej rurce i zobaczymy, ile będzie gonić. Temperatura już jest dwadzieścia cztery na y, zasilaniu wymiennika, więc zostało sześć stopni. Zasilanie na grzejniki idzie czterdzieści dwa prawie, więc pięćdziesiąt raczej na pewno będzie. Ważna rzecz jeszcze, temperatura na zewnątrz osiem stopni. osiem stopni. No ja mieszkam w takim regionie, gdzie jest chłodno, szczerze mówiąc. Także u mnie tutaj, bo wiem, że niektórzy to jeszcze w ogóle nie grzeją. <laughs> Tutaj u mnie jeszcze do mnie docieplony, także no ja nie mam wyjścia, ja muszę grzać. Ja muszę grzać. Chyba troszeczkę termometru nie widać jednego. Coś tutaj się dzieje. Słuchajcie, poprawię to i zaraz włączę. No dobra, ujęcie poprawione. Myślę, że już lepiej widać. No i zaraz będzie pięćdziesiąt stopni i trzydzieści stopni na czujniku temperatury od jednostki wewnętrznej. Czyli generalnie wystarczyłoby mi to, takie parametry. No, klima się nie wyłączyła, klima. No, pompa ciepła się nie wyłączyła ani razu. Pobór dwa i pół tysiąca, wczoraj nieosiągalny. E, nie wyłączyła się ani razu, cały czas ciągnie. Jest fajnie, o to chodzi. Od jedenastu, od dwunastu już praktycznie minut. Także jest fajnie. E, wymiennik, czy on nie jest za mały? To mnie najbardziej interesuje. Pokażę Wam jeszcze, jak już pompa zacznie spadać w dół, modulować w dół, jak to wszystko się ułożyło.
Słuchajcie, to jest dla mnie bardzo ważny film też z tego względu, że mam impulsator, tak, który też tutaj mi y, obejrzałem filmik jednego z youtuberów też, on takiego używa, chyba nawet do tej samej klimatyzacji. Y, ten film jest istotny, bo chcę ten impulsator zainstalować zamiast silnika, wentylatora, jednostki wewnętrznej i porównać, zrobić jeszcze jedną taką samą próbę i porównać, jak to się będzie zachowywało, bo yy, <laughs> nie wiem, czy to nie wprowadzi jakichś niekorzystnych zmian. Yy, dlatego taki impulsator, bo yy, nie chcę grzebać w żadnym yy, domoticzu ani w żadnych takich rzeczach. Ma być prosto, ma być łatwo, ma być tak, żeby ktoś niekoniecznie zaznajomiony, zaznajomiony z komputerami, z programami mógł sobie to wszystko zainstalować. Jednostka schodzi z mocy, temperatura zaraz zostanie osiągnięta. Nie przerwała pracy, dopóki nie osiągnęła temperatury zadanej. O to chodziło. Gaz nie wszedł wyżej jak siedemdziesiąt stopni. Eee, oczywiście czujnik to jest tylko ten chiński zamontowany dla mnie na grubej rurce i dlatego wiem, że nie wszedł wyżej jak siedemdziesiąt stopni, bo ten z jednostki wewnętrznej, powtarzam jeszcze raz, wylądował na cienką rurkę. Eee, no i co tu więcej? No teraz już będzie dociągać do trzydziestu stopni w ten sposób. Także więcej tutaj się nic nie będzie działo. Dzięki bardzo, jeżeli ktoś wytrwał do końca. Piszcie w komentarzach i jeszcze muszę napisać do człowieka, który mówił o tym, żeby mi pomógł to zainstalować. Na razie, hej.